Właśnie tego chcę, babciu. Teraz cukier. Ale tylko troszeczkę. Rozumiem. Dosłownie szczypta. Brawo. Żartowałem. Im więcej cukru, tym gofry będą smaczniejsze. A to i mąka. Chyba będę kichać. Uff, przeszło mi. Dzięki Bogu. A psik! Ups. Ojej, wnuczku, pobrudziłeś cały stół.
Sorry.
To wyszło przez przypadek. Dajcie spokój. W porządku, mamy mąkę, teraz mleko. To nie będzie problem. Aktywuję super prędkość. Jestem szybszy niż jakikolwiek mikser. Niespodzianka! Skittlesy na pewno spodobają się mojej siostrze. Wspaniale! Miski są gotowe, ciasto też. Wszystko, co musimy zrobić, to połączyć je razem. Wytrzymaj jeszcze trochę te gofry, to będzie coś. Super! Tak się cieszę, że mam gofrownicę w kształcie serca. Można do niej wlewać różnokolorowe ciasto i wyjdą tęczowe gofry. Chwilka i mamy to! To jest po prostu bomba! Aby zaskoczyć siostrę, udekoruję je czekoladą i posypką. Och, sam bym je zjadł, gdyby nie challenge. No niby ładne, ale wszystkie zęby zrobią się zielone. Barwniki psują żołądek i smak gofrów, więc ich nie dodam. Wnuczka spróbuje mojego dania i nie będzie mogła się zatrzymać. Sekret babci to syrop klonowy i oczywiście masełko.